W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w bardzo łatwy sposób przezimować pelargonie, fuksje, tak by wiosną cieszyć się z własnych roślin, a nie kupować nowe sadzonki. Witajcie na pokładzie Green Canoe. Zaczynamy! W zapowiedzi mówiłam o bardzo łatwym sposobie przezimowania pelargonii, fuksji, czyli po prostu roślin balkonowych, ale tak naprawdę ja Wam opowiem o 3 sposobach, które z pełnym sukcesem stosuję już w naszym domu, w naszym ogrodzie od wielu, wielu lat. Byłam zdziwiona, że o nich nie wiecie i to się działo wiosną, kiedy mówiłam właśnie, że ja nie kupuję pelargonii, bo mam swoje z zeszłego roku. Zadawaliście takie pytania, ale jak z zeszłego roku? To pelargonie można zimować? No można, słuchajcie, można zimować, one sobie bardzo fajnie radzą. Spokojnie tą zimę Wam przeżyją, wiosną tylko warto zadbać o nie, tak? I już dużo atencji im poświęcić, uważności i też ponawozić, ale to o tym za chwileczkę opowiem. To przechodzimy do konkretów, żeby nie przedłużać. Zobaczcie, mamy sobie roślinę, oj, taka piękna. To są akurat pelargonie z naszego tarasu kuchennego. Mamy cały ten taras właśnie w pelargoniach i w fuksjach. No i teraz co ja będę robiła, żeby za rok wystawić je nawet w tej samej donicy. Tego typu rośliny, takie, które jeszcze sobie kwitną i są rozbuchane, musimy przyciąć. I o pierwszym sposobie opowiem, o sposobie, kiedy traktujemy te pelargonie tak jak rośliny normalnie domowe, doniczkowe i będziemy je zimować, one sobie przeżyją zimę u nas w naszych domach. Fajnie, żeby to były parapety, bo na parapecie je postawimy. Parapety od strony południowej, żeby one sobie były w słoneczku, ale uwaga, w trakcie całego sezonu zimowego nie możemy tej rośliny zbyt mocno podlewać i pobudzać jej, wiecie, do takiego silnego rozwoju. Ona ma sobie odpocząć, mówiąc wprost. Tego typu roślinkę, tak jak tutaj to widzicie, w takim pełnym rozkwicie i bardzo rozrośniętą, musimy przed wniesieniem do domu przyciąć. I robimy to oczywiście za pomocą sekatora. Przycinamy ją mniej więcej, ja to robię do wysokości 10 cm od dołu, góra 15. W zależności od tego, jakiej wielkości są Wasze rośliny, no i jak one bardzo mocno są rozrośnięte. Te pannice tutaj mają 3 lata, ale takie młodziutkie sadzonki, na przykład jak kupujemy, pierwszego roku jeszcze nie, na przykład nie zdążą się tak mocno rozrosnąć. Czyli przycinamy sobie Na głębokość, tak jak widzicie, 10 cm. I teraz tak, jeżeli macie tego typu sadzoneczkę, kwiatek w ogóle ucinamy, która jest lekko zdrewniała, to nie wyrzucajcie jej, bo zaraz do tego wrócimy, opowiem Wam, do czego wykorzystamy właśnie ten ucięty czubek. Jak przytniemy sobie naszą roślinę właśnie tak na wysokość 10-15 cm, no musicie popatrzeć, jak te Wasze rośliny wyglądają, w jakiej one są kondycji. Usuwamy z tak przyciętego krzewu wszystkie suchelce, jak ja na nie mówię, czyli wszystkie suche listki, jakieś takie może podgniłe, nie za dobrze wyglądające, no coś takiego, co wzbudza wątpliwości albo nie podobają nam się takie liście. I tak oczyszczoną, przyciętą krótko roślinę wnosimy do domu. Po prostu stawiamy na parapet, pilnujemy, żeby gleba była lekko wilgotna w tej donicy, ale nie przelewamy i nie pobudzamy tej rośliny do życia. I tak aż do marca, do początków marca, jak się zacznie nam ten czas, kiedy budzi się wiosna, budzi się świat i rośliny też powinny się wybudzać z tego swojego zimowego snu, dopiero je wtedy zaczynamy troszkę bardziej intensywnie podlewać i dodawać do wody odżywek do pelargonii. W kwietniu one już powinny być takie naprawdę wzmocnione i powinny już rozrastać się do takiego stanu, byśmy mogli je później w maju wystawić po prostu. Drugi sposób, to jest pierwszy, czyli traktujemy pelargonie jako rośliny domowe, wprowadzamy je do wnętrza, wystawiamy na parapety od strony południowej, są sobie z nami w cieple, ale nie pobudzamy ich przez bardzo częste podlewanie. Drugi sposób będzie troszeczkę inny. Przycinamy rośliny dokładnie tak samo, czyli te wszystkie kwiatostany, tak jak Wam pokazywałam, wszystko to ucinamy do króciutkiej takiej formy 10-15 cm i tak przygotowaną roślinę lekko podlewamy, żeby ona nie była całkowicie sucha, wkładamy do pomieszczenia zimnego, gdzie jest góra zimą 8 stopni, 10. To może być garaż, to może być jakieś pomieszczenie gospodarcze, gdzie nie ma minusowych temperatur, czyli jest taki chłodek, ale ta roślinka nam nie zmarznie na minusie. I teraz bardzo ważna kwestia, tej rośliny, takiej właśnie w tym pomieszczeniu, nie podlewamy za często. Gleba w tego typu pelargonii powinna być w tym pomieszczeniu taka lekko wyczuwalna, wilgotna. Ja na przykład podchodzę i podlewam co 3 tygodnie, tak po prostu, żeby tylko ona była lekko nawilżona. Wiecie, jak jest zimno, to ta gleba nie będzie za szybko wysychała. Nie możemy doprowadzić do tego, że gleba będzie tam mokra, bo ta roślina nam po prostu może, mówiąc wprost, zgnić. Czyli reasumując, wnosimy ją do tego zimnego pomieszczenia, pilnujemy, żeby przez cały sezon zimowy leciutko była ta nasza roślinka, czy rośliny, jeśli mamy ich dużo, po prostu podlewane, żeby ta gleba była taka no lekko wilgotna, jak dotykamy. I trzeci sposób, słuchajcie, trzeci sposób, który w ogóle, ja nazywam go rozmnażaniem, bo tak naprawdę tym on jest. Roślinę wprowadzamy gdzie chcemy, ale jeszcze dodatkowo robimy sobie kolejne roślinki z tego matecznika jesiennego. I jak to robimy? Ucinamy sobie, ja tutaj z boczku Wam pokażę, Ucinamy sobie boczną gałąź. Ważne jest, żeby ona miała taki kawałek, mówiąc wprost, półzdrewniały, tak żeby ona była dość sztywna, twarda. Pozbywamy wtedy tą roślinkę wszystkich właśnie suchelczuszków, pozbywamy wszelkich już kwiatostanów albo no, takich młodziutkich, dopiero rozwijających się kwiatków. Ja zazwyczaj ucinam sobie tak u góry <laughs> i takiego kawalera oczyszczonego wkładamy do ukorzeniacza. Możecie tego nie robić, bo niektórzy tego nie robią. Ja jestem nauczona, że wolę sobie ukorzenić najpierw do ukorzeniacza, włożyć łodyżkę i do ziemi, ale uwaga, dopiero po jednym dniu, czyli po ucięciu tych wszystkich gałęzi lekko zdrewniałych, odkładamy je przynajmniej na jeden dzień. Ja czasami nawet półtora dnia potrafię je tak sobie zostawić, żeby się nam nasza ranka tak troszeczkę obeschła. Wkładam wtedy do ukorzeniacza i to tak dość głęboko. I takiego typu gałązkę, umownie tak to nazwijmy, wkładam po prostu do malutkiej doniczki do ziemi. Na dużą podstawkę najfajniej jest to postawić i na parapet znowu od strony południowej. Tego typu sadzoneczki drobniutkie ja trzymam w domu u nas, tak? Czyli na parapetach właśnie akurat u mnie w pracowni one są. Daje się ukorzenić tej roślinie. Na początku bardzo uważnie patrzę, czy nie jest za wilgotna gleba. Ona powinna być owszem wilgotna, ale nie taka mokra, bo zaraz możecie pleśń zobaczyć. I na przykład bezpieczniej jest wtedy w ogóle ukorzeniane wszelkiego rodzaju sadzonki podlewać od dołu, czyli wylewacie wodę nie od góry rośliny, a na dole na podstawek, na którym one stoją, te malutkie doniczki. Dopiero jak nam się roślina ukorzeni, będzie to łatwo widać, bo się listki boczne Wam pokażą, takie młodziutkie, zieloniutkie, widać było, że ta roślina już tam, widać będzie, że ta roślina zaczyna pracować. Dopiero wtedy delikatnie możecie sobie podlewać od góry taką roślinkę. No i zobaczcie, łatwo? <laughs> Łatwo tak naprawdę. Dużo mówiło się w tym roku o tym, że takie ciągłe kupowanie roślin, roślin sezonowych, balkonowych, niekoniecznie jest zgodne z ekologicznym podejściem, a to ze względu na mnóstwo plastikowych małych doniczek. Ja mam swój własny sposób, bo wiecie, że my mamy ogród, mamy szklarnię, więc u nas te maleńkie doniczki się w ogóle nie marnują, bo my sobie później w nich, jeżeli coś nowego kupujemy malutkiego, po prostu później sobie w nich no, siejemy nasze, nie wiem, pomidory, bakłażany czy papryki i tak prowadzimy. Natomiast jeśli tylko mogę, to rośliny sezonowe, takie jak pelargonie i takie jak fuksje, zaraz do niej wrócę, po prostu zimuję, staram się przezimowywać te rośliny i słuchajcie, da się, bo te nasze mają 2 lata, 3 lata, czyli one naprawdę z roku na rok nie dość, że zimują, to jeszcze są jakby matkami, roślinami, matecznikami, od których pobieram sobie sadzonki i mam zawsze na wiosnę nowiutkie rośliny właśnie z moich wysad, które rozdaję też przyjaciołom. Przejdę jeszcze na koniec filmu do fuksji, bo tak się rozgadałam troszeczkę o tych pelargonkach, bo one są Wiem, że bardzo popularne i że wiele, wiele z Was lubi po prostu pelargonie, niezależnie od tego, jakie one są, czy to rabatowe, czy angielskie tak zwane popularne, czy zwisające, wszystkie możecie w ten sposób przezimować. Tak samo zresztą jak fuksje. Zobaczcie, ta moja tutaj, ona już widać, że chyli się <laughs> do snu, bo troszeczkę ma suchych tutaj listków. Ta moja fuksja też jest rośliną wieloletnią i ona co roku tak naprawdę tak sobie licho wygląda właśnie o tej porze roku, czyli koniec października, początek listopada, ale wiosną, kiedy ja ją wystawiam na słońce i dostaję już właśnie innego podlewania, innych odżywek, to po prostu, słuchajcie, rośnie w oczach ten wielki tutaj krzew. Ja może podejdę, żebyście zobaczyli, jak on jest duży. On z malutkiej roślinki tak naprawdę no, jest wyhodowany. Co robimy z tą koleżanką? Tą koleżankę, czy tę koleżankę bardziej, ścinamy. Zobaczcie, tyle ucięłam i to jest 15 centymetrów od dołu tutaj, tak? Czyli tak jak troszeczkę przy lawendzie taką kopułkę sobie zostawiamy, tak żeby na części, która zostanie, były żywe listki, żebyście widzieli, że tam są żywe listki. Fuksja najprawdopodobniej Wam te listki wszystkie zrzuci, jeżeli wstawicie ją do tego pomieszczenia nieogrzewanego, tam gdzie jest te 8 stopni, 7, nie będzie za dobrze wyglądała w sezonie zimowym, ale nie przejmujcie się tym. Jeżeli zżółkną liście waszych pelargonii, też po przeniesieniu, jeżeli fuksja liście zrzuci, albo większość zrzuci, nie przejmujcie się, te rośliny naprawdę, uwierzcie mi, odbiją wiosną. Jedyne naprawdę, na co zwróciłabym uwagę, żebyście byli czujni, to fakt, żebyście nie doprowadzili do stanu, kiedy i fuksja, i pelargonia będą miały totalnie wysuszone podłoże. No bo jak je uśmiercicie tak po prostu, <laughs> że one uschną, no to nie będą miały z czego odbić. Cała bryła korzeniowa będzie po prostu zasuszona. I to jest jedyna rzecz. Kochani, wiatru w żagle Wam wysyłam naszego tutaj z naszego ogrodu. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam, że pokusicie się w tym roku, jeżeli macie te rośliny na balkonach i do głowy by Wam nie przyszło, że je można, nie wiem, właśnie wykorzystać jeszcze w przyszłym roku, nie kupować po prostu nowych roślin, tylko korzystać z tych Waszych. Jeśli Was zainspiruje, to się bardzo, bardzo cieszę i trzymam za Was mocno kciuki. Jeżeli za naszą poradą poucinacie sobie te roślinki też i weźmiecie do siebie do domu, to koniecznie wyślijcie zdjęcia, najlepiej do nas na Instagram, na Instagram redakcyjny Green Canoe po prostu. Za dziś bardzo dziękuję, ogrodowo pozdrawiam z przepięknym słońcem. Ja jeszcze idę popracować trochę do ogrodu, nacieszyć się słońcem, a z Wami się już pożegnam, ale nie na długo, wiecie o tym, że my widzimy się dosłownie za kilka dni. Jeżeli chcecie zostać jeszcze ze mną tutaj ogrodowo, to teraz tu albo tu gdzieś wyskoczą Wam po prostu karty do kolejnych odcinków. Do zobaczenia i o kciuki w górę poproszę, oczywiście. Pa!